Hej, hej, kupcie se klej, ja jestem Pan Pieniążek. Jest dzisiaj ze mną Koxu Taerna. I to jest kolejny odcinek z The Pride of Taern, nawet już nie wiem który.
Już będzie piąty albo szósty.
Chyba szósty. I mów trochę głośniej, dobra?
Zaatakuję.
Wow. <clears throat> No dobra, dzisiaj sobie troszeczkę poekspimy i idziemy na gobliny.
Czekaj.
Jesteśmy po przerwie. Sorry, miałem problemy z kompem. Sdrający kot.
Pewnie mocarz.
Nie wiem dlaczego nie mogę go podglądać. No dobra, <clears throat> no ale... Dzisiaj łaziłem sobie na moim koncie i spotkałem szaleńca. Piątym levelem zaatakowałem szaleńca. <clears throat> A szaleniec ma dziesiąty poziom.
O, ja ciebie, ja raz trzecim levelem rozwaliłem szaleńca i to nie zgadniecie jaką postacią.
Druidem.
Właśnie, bo druid ma na drugim levelu leczenie. I szaleniec, szaleniec mnie uderzył raz, że miałem jeden H P.
Głośniej mów.
Się uleczyłem, bo ja zawsze daję dwa leczenia przynajmniej i trzy ataki. Inaczej bym mnie już, bym już nie przetrwał.
No właśnie, ale ty masz, ty miałeś leczenie, a ja magiem ognia. No wiecie, po co go atakowałem. Pauza. Dobra, już jesteśmy. Zaraz jakie tu miałem w ogóle ataki. Dynkę. <clears throat> Dynka poszła w ruch. Pamiętacie drugi odcinek? Dynka poszła w ruch? To było dopiero. <clears throat> No gadaj.
Polecam, polecam kanał Koxu Taerna, gdzie też nagrywam Taerna, lecz czekam na mikrofon, po ekspie sobie na mojej najlepszej postaci i będę nagrywał z bossów z kolegami, między innymi panem Pieniążkiem.
Jeee. O, przepraszam was za mój głos i w ogóle, ale jestem chory. Trochę. <clears throat> No serio, no konda mi siadła. A, Koxu Taerna mi podpowiada, co zrobić w tej sytuacji. <clears throat> No co? Źle zrobiłem?
Także pokaż.
Dam ci myszkę.
Aha, spoko też może być.
Bo kamienie to nie traci się, nie traci się kondycji na podchodzenie, jeśli się rzuca kamykami.
Bliżej mów i głośniej mów.
Poza tym zwykły atak czy dynka zabiera po dwadzieścia chyba, a kamień po osiem. Więc bardziej się opyla już dwa kamyki niż jeden zwykły atak.
LOL.
Okay.
Do ataku! <clears throat> Przynajmniej mam też spoko głos przy tej chorobie. <coughs> Ale nienawidzę tego cholernego kaszlu. Że tak się wyrażę. <coughs> What? <coughs> Dobra. <coughs> Dynka, dynka, dynka. <coughs>
A teraz opowiem wam może dla niektórych niezbyt ciekawą, dla niektórych pewnie fajną historię.
Mów głośniej.
Jak na niemieckim, bo moja siostra i jej kolega, jak zanim był niemiecki, to y, powiedział kolegom, żeby jak pani będzie kazała przepisywać słówka, coś powiedzieli. A teraz powiem to samo, co oni. Nie będzie pluł na Niemiec twarz.
Heh. No. <clears throat> Co to jeszcze nie mam dwuręcznego? Który ja mam level?
No dopiero
W ogóle. <clears throat> Aha, czwarty, to w następnym levelu będzie. <clears throat> Wiecie, który.
powiem wam, że dwuręczny jest naprawdę mocny. Ja na moim barbarzyńcy mam dwudziesty level, dwudziesty drugi już.
Mów głośniej.
To ja tam potrafię dwuręcznym walnąć sto coś, a tak jak Mateusz, a tak jak pan Pieniążek teraz uderza dynką na początku, to dynką potrafię walnąć sto. Wyobrażacie to sobie? Bo ja mam już mocniejszą dynkę niż na przykład y, pan Pieniążek będzie miał dwuręczny, mając dziesiąty level,
Teraz dajemy pauzę na chwilę i przepraszam, komputer trochę ostatnio szaleje. Mocny dziesiąty level do mnie dołączył, więc <clears throat> jedziemy spokojnie na tą... Na tą kupę.
którą byś i tak sam rozwalił.
Cicho. Sorry, pauza. No, mocny jest, mocny. Serio, taka kupa nas zaatakowała i myśli, że wygra.
What the fuck?
Sorry, <clears throat> komputer mi ostatnio trochę, wiecie, szaleje, jak już mówiłem. <clears throat> Ale dobra.
I niestety wyszedł z naszej drużyny, ponieważ nie chciał czekać.
No tak, faktycznie. Durny jeden. Zaraz.
Kaczy to widać od razu, że to jest postać shit, którą zresztą polecam.
Cholera, zaatakowała nas kupa.
Jak będziesz miał piąty level, nie będzie cię atakował jeden goblin. Chłe, chłe, chłe.
No. <coughs>
Przepraszamy was za y, drobne błędy techniczne oraz fizyczne.
No kurde, gobliny atakują. <clears throat> Może dam pauzę na chwilę? Jestem szaleńcem. I pauza.
Nie będzie pluł na mnie, nie twarz.
Mikrofon żeś straciłeś żeś. O cholera, ja nawet nie wiedziałem wcześniej o tej jaskini. E, zarąbiście tu jest. What? <clears throat> Aha. <clears throat> E, no zarąbiście tu jest. <clears throat> E, spoko. Pierwszy raz tu jestem, nawet nie wiedziałem o tej jaskini. A jakie tutaj są potworki? Tutaj w ogóle są jakieś potworki?
Tak, pijaki.
Tak? A gdzie są pijaki niby?
Y, będą dopiero w questie, bo to jest jeszcze za a prędko. A quest jest y, dozwolony najszybciej od dziesiątego levela, a więc gdzieś tak z piętnastu odcinków.
No, to dobra. Se połaziłem. No i niestety będziemy już powoli kończyć ten przezarąbisty odcinek. <clears throat> A więc
Na koniec nie będzie pluł na mnie mieć twarz.
komen- komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i nara! <coughs> Tylko mi nie zepsuj.
Co? To jeszcze nagrywa? E, nie wiedziałem. Nara!